Dzień dobry, Sylwia Lewandowska-Akhvlediani, witam w kolejnym HappyTuesday, w którym to dzielę się praktykami wzmacniającymi liderów w dynamicznym świecie biznesu i życia. Dziś taki temat na czasie, ponieważ mamy wciąż wakacje, temat jak ogarnąć się po powrocie z urlopu. Na pewno wiele z Was jest zalewanych wielką ilością maili i różnych zadań, więc warto się przygotować tak naprawdę do tego, co po urlopie, przed urlopem. Moja propozycja jest taka i taka sprawdzona praktyka już od lat, żeby najlepiej nie tylko z listą to do, ale z rodzajem takiej mapy projektów, mapy głównych zadań strategicznych swoich własnych, żeby taką mapę sobie zrobić przed wyjazdem. I to, co lubię praktykować, to to, żeby sobie napisać temat czy tytuł projektu, czy jakiś temat sprawy, zadania, które masz do realizacji, takiego zadania głównego, długoterminowego i żeby w ramach tych różnych swoich projektów czy też zadań napisać różne podzadania, czyli mniejsze sprawy, o których trzeba pamiętać po powrocie z urlopu. Dzięki temu, że to zapiszesz na kartce, można powiedzieć, że w pewien sposób wyluzujesz swoją głowę, to znaczy ta głowa nie będzie musiała myśleć, ach, muszę pamiętać z tyłu głowy o tym, że jak wrócę z urlopu, to muszę zrobić ABCD. Propozycja moja więc jest taka, żeby napisać sobie te główne zadania i napisać, co w nich będzie takiego do zrobienia po powrocie. Teraz oczywiście przed powrotem, przed wyjazdem na urlop są jakieś rzeczy, które trzeba zrobić, które trzeba zlecić komuś, jakiejś osobie z Twojego zespołu, żeby właśnie przez czas Twojego urlopu można było z tym spokojem świętym, przysłowiowym wypoczywać i rzeczywiście się relaksować i odprężać. Więc taką listę to do warto też swojemu zespołowi oczywiście dać, przygotować, żeby mieć poczucie, że podczas gdy Ty odpoczywasz, inni wiedzą, co mają zrealizować. I teraz czemu o tym mówię jako przygotowanie do urlopu? Dlatego, że po powrocie z urlopu to jest dokładnie to samo, co robisz. Czyli siadasz i update'ujesz, odświeżasz swoją mapę projektów, swoją mapę głównych zadań, patrzysz, czy w ramach tych podzadań coś się zmieniło, czy być może coś zweryfikować, a może coś już zostało zrobione przez ekipę z Twojego zespołu. Krótko mówiąc, jesteś w stanie wiedzieć, co jest do odhaczenia, bo zostało zrobione, a co jest takimi sprawami, które rzeczywiście wymagają teraz po prostu zajęcia się. I z takiej mapy projektów, mapy zadań głównych odpowiedzialności robisz swoją oczywiście listę to do. Ja jestem takim chyba tradycjonalistą, bo lubię bardzo pisać listy, wykreślać z list te zadania, lubię to robić ręcznie, jest to jakiś taki mój rytuał, który sobie sprawdzam od lat i bardzo mi pomaga w różnych swoich zadaniach, też prywatnych, które mam do zrobienia, więc stąd to polecam.
I teraz mając taką listę właśnie tych zadań, możesz ją podzielić i spriorytetyzować. Ja lubię priorytety w taką myśl konsekwencji, czyli jakie jest konsekwencje tego, że zrobię jakieś zadanie albo go nie zrobię. I myśląc o tych konsekwencjach, myślę sobie o takich zadaniach, które muszę zrobić samodzielnie. Myślę o zadaniach, które muszę ja wykonać jakąś część, jakiś element zadania innej osoby, czyli są zadania dla Ciebie. For you, tak sobie piszę roboczo. I są zadania, które w całości mogę zdelegować innym osobom. Więc to, co się dzieje wtedy, to jest taki fajny porządek do tego, że po powrocie z urlopu wiem, jakie są moje kluczowe sprawy, wiem, co potrzebuję zrobić, żeby inni mogli dostać zielone światło, żebym ja mogła stworzyć strukturę jakiegoś raportu, którą ktoś wykona na przykład. Jakie są zadania, które ktoś może w 100% po prostu wykonać, ty je tylko delegujesz i wiesz, że to będzie zrobione. Do tego oczywiście zawsze warto mieć na uwadze, z kim potrzebuję się spotkać, kogo potrzebuję docenić, być może przez czas Twojej nieobecności, więc też nie tylko pamiętać o zadaniach, ale również o ludziach i na taką listę to do do tego, o kogo zadbać, o jakie zadanie zadbać, o jaką relację. To są te kategorie, które w prosty sposób można uporządkować, dzięki temu zyskując spokój, dzięki temu zyskując koncentrację na tym, co jest istotnego do realizacji po powrocie z Twojego, mam nadzieję, odprężającego urlopu. Do zobaczenia i cieszę się i czekam na Twoje praktyki tego, jak dbać o ogarnianie się po urlopie. Pozdrawiam!